Proszę bardzo, gąski i kaczuszki czubate. Ta pierwsza myślałem, że będzie mieszanką Garbonose z białą, bo taka się siwa urodziła, no ale biała się zrobiła, no to będzie biała. Tam z tyłu jest Garbonosa i tutaj jest taka troszkę bardziej też pomieszana, będzie Garbonosa chyba siodłana. I tam z tyłu są dwie kaczki czubate. No ładnie. Jutro skończą 4 tygodnie. Bo one się tak kluły piątek, sobota, niedziela. Dzisiaj jest czwartek. To tak właśnie piątek, sobota będą miały 4 tygodnie. Oni się już prezentują. Taki malutki wybieg, bo są tutaj, jest dużo tych starszych gęsi. No i boję się, żeby je mogły zamęczyć. O, ładnie sobie tu skubią. Tamta na prawy górny, lewy, przepraszam, lewy górny róg się pierwsza urodziła. Później się wykluła ta biała z gąsek i na końcu to pośrodku. No, a pierwsza, która się wykluła z nich, to właśnie ta jedna z czubkiem, tamta z tyłu czubata. Tam się wykluła gąska, potem druga czubata, no i potem znów dwie gąski się wykluły. Ta pierwsza czubata, jak możecie zobaczyć, jest trochę taka, już kiedyś pokazywałem ją w filmiku, taki troszkę mutant, bo palec jej wyrosnął na głowie. Jak się wykluła z jaja, to właśnie miała palca kaczego na czubku głowy. Teraz już jej paznokieć odpadł, ale no kawałek palca jeszcze jej został. No ale no i czubek jej się trochę zmniejszył. O, widzicie, możecie teraz zobaczyć. Pomarańczowa taka kuleczka. No ale ma czubek. Ich rodzice to są kaczki czubate, tylko że są biało-czarne, a tutaj taki fajny traf, że właśnie się wykluły dwie białe. Była jeszcze jedna biała, trochę taka nakrapiana z niebieskim, no ale niestety padła, bo coś była taka, jakby to powiedzieć, no bardzo słaba była, cały czas się przewracała na plecy, dziób jej trochę miała krzywy dziób, no i niestety pewnego dnia przychodzę, no i padła. No ale no wiadomo, często są odpadki, jak kaczuszki się wyklują, tak się one prezentują. O, tam z tyłu Pekinka chodzi, dzikusek.
Mają trochę za mało już ten pojemnik na wodę, ale na razie tutaj na dworze mają taki, jakby im się pić zachciało. Po południu już jest godzina około 17. Ja je po południu tutaj wyciągam, gdyż no rano niby było ciepło, ale mocno wiatr wiał. No i też nie chciałem, żeby się zaziębiły. To jest ich drugi raz na dworze, bo właśnie trzymałem je w pomieszczeniach, bo albo to padało, albo to wiatr był, albo to było zimno, no i właśnie nie chciałem, żeby mi zachorowały. Nie boją się, są oswojone. Przychodzą do kraty. Bardzo trawę lubią, jak każda gęś. Ta widać będzie siodłana gąska. Będzie czysta gąska, tylko że siodłana, bo mam właśnie gąsiora siodłanego, a gąska jest zwykła garbonosa, a gąsior garbonosy siodłany. No i właśnie się wykluła tutaj siodłana. Tamta jest też troszkę pomieszana, to z tyłu. Będzie taka, albo to będzie taka biało-siwa, albo będzie biała jak ta, bo ta właśnie cała biała była taka siwa trochę. No i teraz już się przebarwiła na biały. Od gęsi z białej, od białej gęsi z jaja była ta. To też właśnie się spodziewałem, że będzie biała. No tak się prezentują. Ja pokażę wam jeszcze dwie gęsi Garbonose, parkę, którą właśnie niedawno zakupiłem, około tydzień temu. Więc przechodzimy do nich i trochę wam o nich opowiem. To jest ta parka. Pierwszy jest gąsior, później z tyłu gąska. One są bardziej trochę właśnie takie bojące, boją się trochę człowieka. No i tak, gąsior ma 3 lata, a gąska ma 2 lata. Podobno dopiero zaczyna znosić jajka. U pana akurat jak po nie pojechaliśmy, to zniosła, można powiedzieć, przy nas jajko, bo jeszcze mokre było, koło niej leżało. U mnie prawdopodobnie jedno zniosła, no i u pana wtedy wcześniej też jedno, czyli można powiedzieć, że 3 zniosło jaja. Kilka dni miała przerwę, ale to podejrzewam, że to po prostu był stres, nowe miejsce i chwilowo przestała nieść. Jak widzicie, chciałbym wam bardziej bliżej je pokazać, no ale uciekają, nie będę je płoszył. Bardzo lubią tutaj w naszym stawiku pływać. Tam rzęsę wodną wyjadają. Się wystraszyłem, bo szukałem je niedawno, kilka dni temu, około 3 dni temu. Nie mogłem ich znaleźć, ja podchodzę sobie do stawu i sobie ładnie pływały. Ja wam wrzucę taki kawałek filmu, jak sobie pływają z białymi, bo białe się mnie wystraszyły. Te białe, no może będę mówił po nazwie owsiane, bo ja mówię białe, bo to są białe gęsi, owsiane. I tak, one tutaj właśnie gąsior z gąską sobie chodzili po krawędzi, no i się mnie wystraszyły i wpadły do stawu, więc macie teraz tutaj taki fragment, jak sobie pływają. A my przechodzimy dalej.
No wyjdźcie. Z drugiej strony. No ale wy nie wskakujcie. A. Jak chcecie, to se pływajcie. Białe nigdy jeszcze nie pływały. Się boją. Tam też widocznie pływały, bo same zaczęły wchodzić mi. <laughs> Że one się tak utrzymają na tej wodzie, no. O, garbonose wyjdą sobie. No i wiedzą już, jak tutaj wychodzić. No białe, dalej. Uciekajcie, no. Bierzcie przykład z tamtych. Ten gąsior pierwszy jeszcze się tak boi nogami fejta. O, wyjdą sobie zaraz pewnie. Dzisiaj się mnie wystraszyły i wskoczyły. To teraz pewnie już będą same sobie wchodziły. Jak zobaczyły, że mają tak fajnie. Mogą się pokąpać, to będą wchodzić teraz. Garbonos. Oj, pięknie wychodzimy, tak. Gąsior też wyjdzie. Tak, super kąpiel była, nie? Tak, super kąpiel. Tam w takim pomieszczonku zaliliśmy posadzkę i tutaj sobie teraz te trzy gąski siedzą i dwie kaczuszki czubate. Tam mają światło na ogrzewanie, ja tam grzeję. Wieczorem można zawsze włączyć. To im otworzyłem, dziś jest dzisiaj ciepło. Rzuciłem im trawę, jeszcze nie zjadły. Tu jest trochę echo, za co przepraszam. No i tak, tu jest, tamta właśnie jest ta garbonosa. Tu z tyłu będzie biała. I ta będzie taka siwa troszkę. O, można zobaczyć. No i tam są dwie kaczki czubate. Prawdopodobnie będzie parka. Na to wygląda, ale to jeszcze nie wiadomo. Fajnie się prezentują. No co? Co chcecie, żebym wam dał? Co?
Nie boicie się? Nie. No, chcecie? Ta gąska, która jest największa, ta biała, jak się wykluła, to była taka właśnie siwa jak ta. No ale się, można powiedzieć, przebarwiła. Dzisiaj jak dogrywam właśnie do filmiku, to jest środa. One tak się kluły, pierwsza kaczuszka tamta się wykluła w czwartek, później ta gąska się w piątek wykluła, no i później te dwie gąski w sobotę z tą kaczką, to tak mniej więcej liczę, piątek, sobota będą miały 5 tygodni, więc można powiedzieć za 2 dni już 5 tygodni można im liczyć. W miarę ładnie rosną. Bardzo mi się podobają, bardzo tłuste się zrobiły. Naprawdę z dnia na dzień rosną. Jeszcze niedawno mogłem spokojnie 3 wziąć na ręce. Już teraz 3 nie mogę wziąć, 2 to jest maksimum. Bardzo tłuste się zrobiły. Tutaj dostaną, tu akurat im dałem pszenżyto, ale mają jeszcze tutaj paszę do kurczaków, zerówkę. No, tak więc tak się prezentują. Liczę, żeby między nich były gąski, może być jeden gąsiorek, ale bardzo bym chciał, żeby właśnie były gąski na jaja. Jak tak patrzałem, to prawdopodobnie ta będzie gąską, ten biały może być gąsiorkiem, bo tak z oczu mu patrzeć na gąsiora. Tak mniej więcej poznaję, że gąsiory mają bardziej podłużne oczy, a gąski bardziej okrągłe, tak samo u kaczek. Więc prawdopodobnie tamten będzie gąsior, to będzie gąska i to też może być gąsior. Niestety ładny się siodłany zrobił po tatusiu. Gąska jest garbonosa, a gąsior jest garbonosy siodłany. No i niestety, niestety albo stety zrobiła się gąska siodłana. Bardziej liczyłem na garbonosę, ale wam zaraz pokażę młode garbonose się ładne wykluły. Już nie pamiętam ile będą miały, około 2 tygodni. Albo 3 już, nie pamiętam. Około chyba 3 tygodni, więc zaraz wam je pokażę. No, a te niech sobie tu dalej trawkę wcinają. Tamte 5 tutaj były, teraz jest tutaj 11 sztuk. Jest takie prowizoryczne miejsce. Tamtym, gdzie są właśnie te 5 sztuk tych 5-tygodniowych. Będę chciał przegrodzić na pół, żeby te tu sobie przyszły. Jak widzicie, są dwie garbonose gąski. Jedna jest mieszaniec, garbonosy z białą. Są tu kaczki czubate i kaczki biegusy.
Francuskie niestety wykluło mi się ich 11 spod kaczki, no ale niestety połowa odpadła, zostało 5. I taka pani właśnie ode mnie zakupiła je, więc chociaż coś za nie dostałem. Też nie opłacało się 5 sztuk trzymać, kolejną lampę odpalać grzewczą, więc sprzedałem je. No tak jak mówiłem, są tu biegusy czubate. Jeden jest chyba nawet biegus czubaty, ten co tutaj co siedzi pierwszy. Tak się ładnie prezentują. Tamte dwie mają ładną barwę biało-czarną. Duże, ładne czubki mają. Tam jest biały biegus. Jest jeden biegus, o właśnie tutaj taki ciemno-biały z czarną kreską na głowie. To jest też biegus. Możecie zobaczyć, jak ładnie sobie prosto stoją. Jest tu około chyba trzy biegusy są i jeden jest tutaj taki właśnie biegus z czubkiem. Czubate są dwie biało-czarne i jedna cała biała czubata. No i te gąski trzy są. Dwie garbonose i jedna jest taka troszkę mieszaniec. No ale się tutaj ładnie miewają. Jest ich więcej, więc grzeją się wzajemnie. Tutaj trawę dostały. Ale no niestety cały czas błoto robią, muszę im cały czas ścielić. Raz dziennie to jest minimum. No, tak więc na trawę je również wypuszczam. Dzisiaj ich jeszcze nie wypuszczałem, bo to nie chcę też tak codziennie. Chcę je troszkę zahartować, ale wiecie też, żeby się tak nie przeziębiły za bardzo, bo były w garażu w takim pudle. Z tatą je zrobiliśmy z szafy. Ładną dziurkę wycięliśmy. Jest tam termometr i lampka mała, więc tam się ładnie grzały. W garażu również jest ciepło, więc dobrze się odchowały. Wczoraj je tu przeniosłem, żeby miały więcej miejsca. I dzisiaj albo jutro planuję właśnie przegrodzić i żeby z tamtymi były. No i oczywiście to pudło zostanie na kolejne młode kaczuszki, które będą się już niebawem kluły za około tydzień. Jak tutaj u mnie przetestowałem, to kaczki biegusy i czubate się klują szybciej od francuskich. Biegusy i czubate tak około 30 dni siedzą. Moje francuskie siedziały 37, ale tak około 35 dni. Tak więc szybciej będą się kluły czubate, biegusy, francuskie na koniec. O, trzeba może jakoś Nie chcę się złapać. O, dobra. Ja będę kończył ten film. Jak widzicie, to są jak na razie młode tegoroczne. Na razie ich nie będę sprzedawał, gdyż chcę sobie zostawić. O, jeszcze bym zapomniał o najważniejszej. Również jest tu jeszcze kaczuszka niebieska z czubkiem. Fajną barwę ma, taką siwą, niebieską, jasno-niebieską. Również ma czubek. Jest ona młodsza troszkę o nich tam jeden dzień, dwa, bo to wiecie, jak się kluły, to jedna się wykluła, na drugi dzień kilka znów się wykluło, tak z reguły 2-3 dni się klują. Dobra, to bym kończył ten film. Tutaj się ładnie te gąski zebrały. Zostawię u siebie w hodowli na rozmnożenie. Najprawdopodobniej dopiero na następny rok będę sprzedawał. Chyba że jeszcze w tym roku mi się więcej wykluje biegusów lub czubatych, to może pomyślę nad sprzedażą, ale raczej nie. Dobra, tak więc ja będę kończył ten odcinek. Możecie zostawić łapeczkę w górę, suba, jeśli chcecie. Komentarz miły napisać, jakie chcecie filmy. Tak więc trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym filmie. No i cześć.